Siemano, tu Słowiek i wreszcie mi się udało wbić na arenę. O, jeszcze w korzystnym miejscu. No, po prostu cudnie. Chyba szybko umrę. Ale... Dobra, fuck, zabrał mi. Lecimy gdzieś. <laughs> Mam łuk, a ty go nie masz. <laughs> Oh yeah. Fuck. No nie. Śnieżką? Serio? <laughs> Fuck. Mieczyk. Fuck, żelazny! Nie! Dobra. Ja się żegnam, może w następnym odcinku będzie coś lepszego.